Oczywiście na fejkowym z Igorkiem. Ja mu dałem takie normalne brainoty, a tu wychodzą takie proste brainoty, ale on tam stoi, to bądźcie cicho i nie piszcie mu w komentarzach nic. Nic mu nie piszcie w komentarzach, inaczej wywali mnie z domu na 50 dni. Chyba nie chcecie zobaczyć, ale chodźmy do Igorka. Igorek! Co? Co z takie badziewie wychodzi? No właśnie. <clears throat> Dobra, widzowie. <clears throat> Dobra. Tak jak badziewia wychodzą, widzisz? No. Ja nie powiedziałem, że ja mam panel admina. I mogę zrespić coś. No, może coś fajnego się zrespi. Może coś fajnego wyjdzie. Ja tu mogę te eventy włączyć. Wiecie? Ja. <coughs> Dobra. Zobaczcie. Mateo mu zrespmy. Nie było podejrzeń, to damy diamentowy. O, spawn. Zobacz, Zichu, Mateo się zrespił. Super! Bierz go! Idzie do twojej bazy. A, w ogóle twojej bazy nie widziałem. Jak ci wytłumaczyć? No nie wiem, ja mam tam kilku brainotów. No widzę. Dobra, widzowie, ja tu eventy teraz włączę event. Patrzcie. Tu możemy eventy, jakie chcemy. Wybierzemy Bubblegum. Ej, Igol! Włączył się Bubblegum. Super! Zichu. Bardzo się cieszę. No. Cieszę się tak bardzo. Cieszymy się, Zichu. Tak, tak, się cieszę. A mogę przetestować tą łapkę? Przed chwilą z koła dostałem, dobra. Ała, ała, ała! Ała, bolało. Ała. Uuu. Dobra, Igorek musi coś wyjść, a my włączymy tacosy. O, dawaj. Ej, tacos się włączyło, Zichu, wiesz o tym? No? Tacos! Tacos!
Mami, ma, mi, mi, ma, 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 ma. Mani tacos, mani tacos. Ooh, tacos. Hey, lady. Oh, yeah. Cheese me. Hey, tacos. Niam, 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 niam. I golelek. Dobra, Zichu, przestań. Dobra. Dobra, widzowie, teraz jakiś event włączymy może. <clears throat> Może. Nie, kraby nie. Kraby i preza nie włączamy. Będziemy musieli dźwięk wyłączyć. A i Kolek nie będzie tego mieć. O, tego też nie włączamy. Tego nie włączamy. Dobra. Co tu możemy wybrać? <coughs> Juhu. Wiesz co, chyba sprzedam Mateo. No dobra, no sprzedaj go. A my będziemy dalej tutaj kombinować na evencie. Może będzie kropelka. Kropelka wody. To ty mówisz, że będzie jakaś kropelka? Kropelka wodna. Pada! Nie! Pada deszcz. Nie! Harry. Ka. Cheese me. Happy tacos. Niam, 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 niami, niami, nie. Ti, ti, to, ti, to. Ti, ti, tacos. Kos. I tacos. I tacos. Ja, co wie, tam wyszła Grajtus Meduzy. Ja się ustawię tu. Powiem Igorkowi. Golek! Glajtus Meduzy się pojawiła! Co? Gdzie? Gdzie? Idzie! Dostań! Nie ma eventu. Nie. Tak trudno. Szybko włączam Golek i Event się pojawi zaraz. Jaki? O, eventy się pojawiają. Eventy się pojawiają. Super. O mój Boże! A ja tego nawet nie respię, wiecie o tym? To chyba admin tej gry. Kupiłem! Dobra, Zichu, kupiłeś? No tu się eventy jakieś dzieją. I ta gra to z Meduzy dostała coś? Nie. No i dupa. Grajtus Meduzy, dostań coś. Fajny kolek plinoty. <clears throat> Może mu coś ukradnę. <clears throat> Dobra, Zichu, odkupuj teraz. Dobra. Ja odkupię, muszę to odkupić, ja mam się efektem. Kiedy będzie efekt? Kiedy? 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 No nie, no Zichu. No on nie ma ani jednego efektu. Nie wiem czemu. On tutaj na Brainroty dostają. Chyba nie. Ostatni raz, Zichu, odkupuj i ja. Okej. Ja będę AFK. Okej, widzowie, ja będę AFK. Dobra, Zichu, będę musiał odkupić. Zichu. No nie, no nie gadaj, że jesteś AFK. Nie, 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 nie. Zichu, no stań. Zichu, no stań. Idzie coś. Idzie coś. Nie. Ale tak, nic nie dostała, to mogę sprzedać. Zichu, nie stawaj. Martwych.
No jestem już. Uciekła gra z meduzy i nic nie ma. Nawet żadnego efektu, ją sprzedałem. O, prawie, prawie, prawie gola trafiłeś mną. Jak gol? Gol! Messi, Zichu! Synowy Brainrot! Dobra, Igorek. Kikos! Uciekamy. Lan, lan. Igorek chyba jest awka na razie. Się nie uściwa. Mówił mi, tylko nie mówił mi chyba. Słuchajcie, ja tu stanę. Uciekamy. Okej, możemy odebrać. Gdzie mój brainrot? Ej, czemu jest ukradziony? O, o. Poczekajcie, widzowie, na chwilę, na chwilkę, tak mało sekund. Gdzie mój brainrot? To nie, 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 nie. Musimy sprawdzić. Może ktoś jest na moim napisie. Aha, Zichu! Złaź! Nie. Co mi zrobisz? Ja ci zaraz połamię te wszystkie kości. No to będzie w następnym odcinku. Haha! Nie umiem wejść. Haha. Aaaa! Ała! Igorek! <clears throat> Igorek! Co, Zichu? Graliśmy na fejkowym cały czas. Co? Co? Zichu, ty... Dziadu! Nie, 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 nie! Juri! Nie czekaj, to miesiąc! Nie! Nie chcę na miesiąc jesteś kali! Nie! Pa, widzowie. <clears throat> Zostawcie lajka i suba. Ciebie Igorek nie uderzył w dupie. Dobra, papa, widzowie, papa. Igorek, chodź mnie walnąć. Okej. Ała! Ło, ło, papa, papa, widzowie.